Troy Dorsey to pierwszy kickbokser, który przełamał opinię, że mistrzowie kickboxingu nie mają szans w starciu z mistrzami bokserskimi na zasadzie boksu. Jako pierwszy kickbokser zdobył tytuł mistrza świata zawodowców w boksie. Zaczynał od treningów karate w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w wieku dwunastu lat w swoim rodzinnym Mansfield w stanie Teksas. Troy ze względu na swoją drobną budowę miał problemy w dzieciństwie z większymi rówieśnikami. To był bodziec do podjęcia treningów karate. Bardzo szybko okazało się, że Troy ma wielki talent do sztuk walki. Trenował razem ze swoimi dwoma braćmi, Brianem i Rodneyem. Zaledwie po dwóch tygodniach Troy zalicza swój pierwszy turniej w karate, na którym zajął drugie miejsce. Okazało się, że Troy to prawdziwy twardziel. Już nikt więcej nie śmiał go prześladować. Jego bracia również startowali w turniejach. Ojciec Troya był trenerem karate i miał własną szkołę. Rodzice zaszczepili w nim nie tylko pasję do sportu walki, ale również i chęć rozwoju i poświęcenie do ciężkiej pracy. Mama Troya ciężko pracowała fizycznie, nie bała się męskiej pracy. Pracowała między innymi przy montowaniu okien. Ojciec, jak i bracia nieraz będą stali w narożniku Troya podczas jego walk. Troy Dorsey po ośmiu latach treningu otworzył swoją własną szkołę karate w Dallas w stanie Teksas. Jak łatwo obliczyć, został trenerem i właścicielem szkoły już w wieku osiemnastu lat. Dorsey był jednym z najbardziej aktywnych zawodników w historii. Walcząc zawodowo w kickboxingu, jednocześnie startował w profesjonalnym boksie. Dwukrotnie brał udział na Mistrzostwach Świata Amatorów WAKO w kickboxingu.
Troya Dorsey na ringach cechowała niezwykła wola walki i bezustanny ciąg na przeciwnika. Troy już od najmłodszych lat zasłynął ze swojej ogromnej odporności na ciosy i zadziwiającej wytrzymałości. Debiutował na ringach zawodowych już w bardzo młodym wieku. Dorsey pokonywał kolejnych rywali. Na początku lat osiemdziesiątych stanął przed możliwością zdobycia tytułu mistrza Stanów Zjednoczonych zawodowców w wadze piórkowej. O jego determinacji przekonał się David Hamilton. Po dwóch liczeniach Hamiltona w szóstej i siódmej rundzie walka zostaje zakończona. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym broni tytułu z Jorge Engatem. W trzeciej rundzie Engat jest liczony.
Hands down, acting as though he's not hurt. Another right left lands. Enget is taking too many blows.
Ostatecznie Dorsey wygrał zdecydowanie na punkty.
Our winner is Troy Dorsey.
Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty był wyjątkowo pracowity dla Troya Dorsey. W tym roku Dorsey bierze udział w amatorskich mistrzostwach świata W A K O. Zdobywa dwa złote medale. Jeden w kategorii Light Contact, drugi w Full Contaccie. Tym samym jest jedynym kickbokserem, który zdobył podwójne mistrzostwo świata amatorów. W tym samym roku odnotowuje swoją pierwszą walkę w boksie zawodowym. Początkowo Dorsey na listach rankingowych w boksie zawodowym pnie się powoli do góry, tocząc po jednej walce na rok. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku Troy Dorsey staje przed swoją pierwszą szansą na zdobycie tytułu mistrza świata w walce z Meksykaninem Filipem Garcią, niepokonanym od ośmiu lat mistrzem organizacji I S K w wadze koguciej. Walka stała na bardzo wysokim poziomie. Dorsey w swoim stylu napierał bezustannie do przodu. Czarował Garcię efektownymi obrotówkami. Garcia nie był dłużny i punktował Troya kombinacjami ciosów i kopnięć. Garcia punktował Dorseya bardzo celnymi hakami. Jego przewaga z każdą rundą wyraźnie rosła. W dziewiątej rundzie Dorsey wszedł na większe obroty. Do końca walki szedł do przodu, jednak nie zdołał pokonać Garcii. Siedem miesięcy później, w tym samym roku, Troy Dorsey przerwał ośmioletnie panowanie Garcii, pokonując go w walce rewanżowej i zdobywając tytuł mistrza świata. Kilka tygodni po pokonaniu Garcii, Dorsey broni świeżo zdobytego tytułu mistrza świata zawodowców ze swoim rodakiem Steve'em Demenczakiem, mistrzem Stanów Zjednoczonych. Jest to pierwsza w historii walka kickbokserska transmitowana w wielkiej amerykańskiej stacji E S P N. Przez dwie pierwsze rundy Dorsey utrzymuje pewną przewagę. W trzeciej powala Demenczaka piękną obrotówką.
At any moment,
Na początku czwartej rundy ponowne liczenie. Piąte starcie, trzecia poprawka. W szóstej rundzie Demenczak dwukrotnie na deskach. Jakimś cudem sędzia puszcza dalej walkę, by skończyć ją w siódmej rundzie po kolejnych dwóch knockdownach. W tym samym roku Dorsey ponownie walczy na Mistrzostwach Świata Amatorów rozgrywanych w październiku w Monachium. W walce ćwierćfinałowej Dorsey wypunktował Dermota, australijskiego zawodnika. W półfinale Dorsey zmierzył się z Filippi, reprezentantem Francji. Dorsey odnosi zdecydowane zwycięstwo. W finale Dorsey pokonał włoskiego zawodnika Massimo Spinelli. Dodatkowo Dorsey zdobył na tych mistrzostwach srebrny medal w light kontakcie, przegrywając z zawodnikiem gospodarzy. Warto tu wspomnieć, że na tych mistrzostwach debiutował Marek Piotrowski, zdobywając złoto w wadze do osiemdziesięciu jeden kilogramów. osiemnastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Dorsey bierze udział w meczu U S A Niemcy. Jego przeciwnikiem jest dziesięciokrotny mistrz swojego kraju, mistrz Europy i mistrz świata amatorów, Michael Kuhr. Dorsey przez dwie pierwsze rundy prowadził na punkty. W ostatnich dwóch starciach Kuhr zdecydowanie przyspieszył i finalnie Dorsey sensacyjnie przegrał na punkty. Co ciekawe, dokładnie miesiąc później Dorsey zrewanżował się Kuhrowi, zdobywając jednocześnie drugi tytuł mistrza świata w wadze koguciej. Warto wspomnieć, że Kuhr jest pierwszym niemieckim zawodnikiem, który zdobył tytuł mistrza świata zawodowców w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Dokładnie tydzień po walce z Kuhrem Dorsey walczy w Londynie w eksperymentalnym pojedynku na zasadach amatorskich. Jego przeciwnikiem jest Graham McGrath. Po trzech rundach, w których Dorsey absolutnie zdominował walkę, czwarty McGrath przystępuje do walki bez kasku. To chyba dodało mu werwy, bo zdecydowanie rusza do ataku. Do końca pojedynku Dorsey nie oddał wypracowanej przewagi i wygrywa po pięciu rundach na punkty. Tymczasem Troy Dorsey w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, którego kariera od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w boksie zawodowym nabrała rozpędu, był już na etapie swojej czternastej walki. Być może jego rekord nie jest zbyt imponujący, bowiem z tych czternastu walk dziewięć wygrał, dwie przegrał i dwie zremisował, ale zdążył już zdobyć tytuł N A B F w wadze piórkowej, czyli mistrza Ameryki Północnej. Nazwisko Dorsey było w tym czasie bardzo popularne. Na tyle bardzo, że dokładnie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym organizacja I B F wyznacza go do walki z ówcześnie panującym mistrzem świata wagi piórkowej, niesamowitym Meksykaninem Jorge Paezem. Dorsey stoczył z Paezem dwa niezwykle zacięte pojedynki w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Oba przegrał na punkty. Pokazał się jak z najlepszej strony.
Rok później Jorge Paez zwakował pas mistrza świata w wadze piórkowej, przechodząc do wyższej kategorii. Z opcji walki o zwakowany tytuł skorzystał trzeciego lipca nie kto inny, tylko Troy Dorsey. Dorsey już w pierwszej rundzie pięknym prawym krzyżowym nokautuje Alfreda Rangela i tym samym zostaje pierwszym w historii kickbokserem, który zdobył tytuł mistrza świata w boksie zawodowym. Tytuł ten stracił zaledwie dwa miesiące później, przegrywając po dwunastu rundach na punkty z Manuelem Mediną. Dorsey powalił Medinę w drugiej i trzeciej rundzie. Za pierwszym razem Medina nie był liczony. Przez pierwsze rundy Dorsey utrzymywał lekką przewagę. Drugą połowę walki Medina zdominował, głównie dzięki rozbiciu łuku brwiowego Dorseya. Mimo obfitego krwawienia Dorsey pokazał niesamowite serce do walki i niepowtarzalny hart ducha.
Five seconds. It's all over.
To głównie dzięki ciężkim przeprawom w walkach w boksie zawodowym Dorsey zaskarbił sobie uznanie tysięcy kibiców. Dorsey powtórzył sukces w boksie zawodowym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, wygrywając w siódmej rundzie ze świetnym duńskim bokserem Jimmy Bredalem i zdobywając tytuł mistrza świata I B O w wadze superpiórkowej. Dwa lata później Troy Dorsey zakończył karierę bokserską. Troy poświęcał się jeszcze dla kickboxingu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku stanął do obrony tytułu organizacji I S K z ukraińskim zawodnikiem Aleksejem Naczajewem. Naczajew niespodziewanie powalił Dorseya w drugiej rundzie, co udowadnia, że nie przez przypadek wygrał dwadzieścia osiem walk przez K O w trzydziestu ośmiu pojedynkach. W następnych rundach to Dorsey udowadnia, dlaczego nazywany jest Destroyer i w czwartej rundzie Naczajew jest dwukrotnie liczony.
That'll last twenty-five more seconds. Oh. A big right hand.
W piątym starciu Dorsey kończy walkę.
Oh, there's the right hand. He's not gonna come back from that one.
Po walce z Naczajewem Dorsey ma aż dwuletnią przerwę w kickboxingu. W tym czasie koncentruje się na boksie. Wraca na ring w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Troy Dorsey staje na ringu w San Jose w Kalifornii z kanadyjskim mistrzem świata wagi superlekkiej Michelem Rochette. Będzie toczył bój o pas mistrza świata organizacji I S K. Przez pierwsze trzy rundy Dorsey wywierał absolutną presję na zawodniku z Kanady. W czwartej rundzie Rochette wyraźnie przyspieszył. Nie na długo, bo w szóstej rundzie Dorsey powalił Kanadyjczyka. W następnych rundach Dorsey całkowicie zdominował walkę. Michel Rochette okazał się jednak być niezłym twardzielem. Nie jeden dawno już by pękł pod nawałnicą takich ciosów i kopnięć. Troy Dorsey wygrał bez dwóch zdań na punkty.
W połowie lat dziewięćdziesiątych Troy Dorsey walczy w Belgii w wadze superlekkiej z mistrzem interkontynentalnym Billem Nasreddinem. Jest to walka ośmiorundowa, rankingowa, bez tytułu organizacji. Dorsey już w pierwszej rundzie fauluje, dosłownie po chwili knockdown. W trzeciej rundzie Nasreddin dość poważnie rozcina skórę na skroni Dorseya nieczystym backfistem. W czwartym starciu Dorsey dwa razy powala Nasreddina. W piątej rundzie Dorsey nokautuje przeciwnika. Pod koniec swojej bogatej i długoletniej kariery kickboksera Dorsey walczy we Francji o tytuł mistrza świata organizacji W K A w wadze półśredniej. Jego przeciwnikiem jest reprezentant Francji marokańskiego pochodzenia Khalid Rahilou. Rahilou, podobnie jak Dorsey, dzieli starty w kickboxingu z boksem. Cztery lata po walce z Troyem sam zdobędzie tytuł mistrza świata w boksie zawodowców oraz mistrza Europy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w obronie pasa W K A pokonał legendarnego Ramona Dekkersa. Zmiana wagi na zdecydowanie cięższą miała mocny wpływ na wolniejsze tempo walki Dorseya. Rahilou znakomicie kontrował, wyprzedzał ataki. Dorsey w swoim stylu parł bezustannie do przodu, nie był jednak w stanie zbyt poważnie zagrozić francuskiemu zawodnikowi, co finalnie przełożyło się na wynik. Khalid wygrał na punkty. Troy Dorsey zakończył karierę w kickboxingu, tocząc trzydzieści pięć walk, z których trzydzieści trzy wygrał, dwadzieścia cztery przed czasem. Jego rekord w boksie wynosi trzydzieści stoczonych walk, piętnaście wygranych, w tym jedenaście przed czasem, cztery remisy. Troy Dorsey jest nie tylko pierwszym kickbokserem, który zdobył tytuł mistrza świata zawodowców w boksie, ale również jedynym, który jednocześnie posiadał tytuły w boksie i kickboxingu. Troy Dorsey jest uważany za najlepszego kickboksera w wagach lekkich od czasów słynnego Bennego Urquideza. Z racji swojego niszczycielskiego stylu, nieustępliwości i bezustannego parcia do przodu w walce dostał przydomek Destroyer. Troy Dorsey w boksie zawodowym walczył jeszcze z takimi legendami jak Oscar de la Hoya, Kevin Kelly,
Ten once, he's passed the sixth round only three times. Chopping shots by Dorsey.
Overhand rights, and they asked Troy to chop with his punches, punch down with him. Dorsey, when he punches, he yells.
Jesse James Leija,
Leija told me he felt he was so much the stronger of the punchers that he was gonna offset that oncoming assault by of Dorsey's by power punching. So far, he's doing it well.
Leija, twenty-three and oh.
Jesus Chavez, Gabriel Ruelas. Z każdym z nich przegrał, ale po bardzo dobrych i dramatycznych walkach.